Aleksander Hutyra, Sporty Walki kropka org, ze mną Dominik Zadora.
Cześć, witaj.
E, Wszystkie pytanie, teraz trzeci dzień obozu. Widzę, że nie oszczędzasz swoich sparring partnerów.
<laughs> No niestety sami zawodnicy, tutaj nie ma taryfy ulgowej. Szykujemy się nawzajem wszyscy do zawodów, także trzeba stawiać twarde warunki. Tym bardziej, że wszyscy liczą przy robieniu ze mną, że będzie mocna stójka. Ze względu na to, że, że no jestem jednym z numerów jeden w Polsce i, i każdy chce, że będą, liczy na to, że będą ze mną mocne bitki.
Czyli, czyli musisz udowodnić się ten miejsce w szeregu tutaj, jeśli chodzi o stójkę.
Muszę stać na poziomie. Wiesz co, może nie udowodnić, bo każdy zna, zna moje, moje umiejętności, ale chłopaki liczą, żeby, żeby twarde warunki im postawić.
Jasne. Rywal na, na zbliżający się fen już znany, Wojciech Wierzbicki. Co mógłbyś powiedzieć o rywalu?
No, bardzo techniczny zawodnik, ładnie kopie, ładnie bije. Jego chyba na taką koronną bronią jest, jest boks, bo tam ma jakieś walki zawodowe na koncie. Ale, ale no, niestety ma, to wiąże się z tym, że ma papierowe uderzenie, także nie ma, na pewno będzie siła kontra jego technika.
Ale czy przygotowujesz się pod kątem boksu, jeszcze chcesz poprawić, czy, czy, czy stawiasz to na swoje kopnięcia?
No wiadomo, moje kopnięcia to jest moja broń, więc na pewno będę stawiał dużo na, na kopnięcia. Boks cały czas poprawiamy, cały czas jest czas na to, żeby, żeby jakieś te elementy poprawiać, bo, bo nie ma, jeszcze ideału jest bardzo daleko, ale staram się cały czas nad tymi moimi błędami pracować i jak najbardziej szlifujemy cały czas boks. To nie jest tak, że nauczyłem się boksu, już przestałem go robić. Nie, cały czas go robię.
Pokonałeś Łukasza Pławeckiego, Marcina Mazurkiewicza, jesteś pod mistrzem tak naprawdę dwóch najlepszych organizacji w Polsce. Jakie to uczucie?
Bardzo fajne, długo na to pracowałem i, i bardzo się cieszę z tych tytułów. Rodzina jest mega dumna, ja jestem szczęśliwy. Swoje założenia do połowy dwa tysiące dziewiętnastego roku, że tak powiem, zrealizowałem.
I ja też jestem dumny z niego.
<laughs> No, także razem z Andrzejem jesteśmy podwójnymi mistrzami.
Wszyscy są dumni.
Jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi z tego powodu, bo tytuł Double Champa jest bardzo fajny.
Jasne, ale tytuł jest Double Champ, ale będzie broniony pas. Przede wszystkim, czy są, jest jakaś szansa na reaktywację D S F-u?
Wiesz co, to już pytanie do mojego menadżera. Na razie czekam tylko, żeby po prostu rozliczyli się ze mną finansowo. Ja życzę im jak najlepiej, jestem mistrzem tej federacji. Trzymam kciuki, żeby, żeby powstali jak Feniks z popiołu. I mam nadzieję, że do tego dojdzie, bo, bo naprawdę ten kickboxing w Polsce postawili na bardzo wysoki poziom. Były rewelacyjne gale, rewelacyjni zawodnicy przyjeżdżali na te gale, Telewizja Polska, także no, no dużo na, na plus było za nimi. No mam nadzieję, że, że jeszcze będę mógł zawalczyć dla nich.
A może chcesz się pokusić o drugi pas w Fenie?
Wiesz co, nie ma, nie ma, nie ma na razie takiej, takiej okoliczności, żeby był drugi pas, bo nie ma kategorii osiemdziesiąt jeden, jest od razu skok na osiem cztery. Ale jak będzie osiem jeden, to czemu nie? Może i drugi pas by się też zdało zrobić. Chyba że, chyba że uda się wcześniej gdzieś jeszcze indziej zawalczyć, o może jakiś pas.
Jasne, a tam były takie propozycje z Glory, gdzieś tam były takie informacje. Już jakieś były konkretne propozycje?
Yy, Wiesz co, no na razie, na razie tyle tylko mogę zdradzić, że mój menadżer Artur Wysła-, wysyłał im na ich prośbę filmiki z moich dwóch ostatnich mistrzowskich walk, chcieli zobaczyć mnie w akcji. Artur wysłał im, im takie moje C V, moje walki. Czekamy na odpowiedź. No i co? No i, i Artur zaproponował im, żeby przyjechali do, na fen, tutaj do Orbity, do Wrocławia, żeby zobaczyli mnie na żywo. No i zobaczymy, jaka będzie odpowiedź. No liczę na to, że, że może się jednak uda, nie?
Ale gdybyś zdecydował się podpisać kontrakt, to, to musiałbyś zrezygnować tutaj ze startów w Fenie?
Wiesz co, myślę, że, że razem tutaj z Arturem byśmy pociągnęli tak kontrakty, że, że może by się udało nie tylko na wyłączność dla Glory, ale dałoby się gdzieś indziej walczyć.
Jasne, a tutaj wielu sparring partnerów tutaj na obozie, ale ogólnie na co dzień z kim najczęściej sparujesz?
Wiesz co, no, no najczęściej to jest Michał Turyński, Paweł Józefowicz, wcześniej jeszcze jeździłem do Gymfightu, do, do Rafała Petertila, no do Łodzi jeżdżę, sparuję. Znaczy, no, tych nazwisk naprawdę mógłbym dużo wymienić, ostatnio byłem u Pawła Jędrzejczyka, także, także wymieniamy się doświadczeniami wszyscy tutaj na miejscu. I mówię, tych sparring partnerów staram się zmieniać, żeby co chwilę coś kinem robić, bo wiadomo, jak się robi dużo rund z jedną osobą, to się zaczyna człowiek przyzwyczajać, nie? I znamy się na jakby, jak łyse konia.
Ale tutaj poza, poza obozem też, też trenujesz z zawodnikami M M A na co dzień.
No tak, yy, od czasu do czasu przyjeżdża Andrzej Grzebyk, yy, tak, przyjeżdża Szymon Dusza, z Michałem Michalskim czasami mogę porobić, mówię, jest tu pa-, paru takich zawodników, którzy, z którymi też pracuję, yy, też czasami zwracają się o pomoc, żeby gdzieś tam tarczę im zrobić, żeby zrobić z nimi coś w parach, jakieś dwójki, także yy, cały czas gdzieś tam mamy do czynienia ze sobą.
Czyli masz do czynienia z zawodnikami M M A, nie kusi trochę, bo widziałem gdzieś tam w mediach społecznościowych, że wrzucałeś jakieś tam e, filmiki technik kończących e, w parterze.
Nie, to była takie, taka zabawa, bo byliśmy na targach razem z Andrzejem, zresztą mieliśmy walkę sparingową, kick, mistrz kickboxingu kontra mistrz M M A. Oczywiście wszystko było dla, dla śmiechu. A czy do M M A? Na pewno nie mówię, że nie, bo nigdy nie mówię nigdy, ale, ale na razie skupiam się na kickboxingu. E, Gdzieś tam jestem na szczycie tej, tej na razie drabinki, póki ży-, zdrowie i forma dopisuje, to będę starał się na razie tutaj, ale nie mówię, nie, nie jest wcale wątpliwością, że, że gdzieś tam wystartuję w M M A, bo na pewno będę chciał jeszcze spróbować. Może jeszcze jakiejś innej formule, no zobaczymy. No nie mówię, że nie.
Ale raczej w organizacji nie fejmowej, nie freakowej.
Nie, friki odpadają, chyba że Maciej Najman będzie chciał po raz kolejny wpierdol dostać, a ja zarobię łatwe pieniądze.
Ale tam już jest długa kolejka, także musiałbyś tam się ustawić w dobrym miejscu.
No właśnie, dlatego jest taka długa kolejka, jak kiedyś w P R L-u za mięsem, także niech go na razie tam biją, a jak kiedyś będzie tam może okazja, to nie, oczywiście żartuję, żadnych freakowych.
Ale tytuł już mamy.
Tak, no ty to już mamy.
Żartuję. Ale w co, jeszcze kwestia taka, mówię, że w M M A, w M M A tych startów raczej na razie na ten moment nie będzie, jest Glory, ale są jacyś przeciwnicy w twojej kategorii wagowej w Polsce, z którymi chciałbyś się realnie zmierzyć, czy po prostu czekasz na kolejnego przeciwnika?
No wiesz co, nie, z kim chyba już walczyłem, to tylko to, to zawalczyłem, nie wiem z kim tam jeszcze mógłbym zawalczyć, nie mam jakiegoś tam sprecyzowanego nazwiska. Eee, Także gdzieś tam, gdzieś tam chodzi jeszcze mi po głowie rewanż z Łukaszem Pławeckim, bo ostatnio stwierdził, że mimo wszystko, że zdobył pas mistrza świata, to jest numerem jeden w Polsce, że to po raz kolejny udowodnił. No, ja mu gratuluję tego pasa, no ale niestety muszę go tutaj troszeczkę cofnąć do tyłu, ale to ja jestem numerem jeden w Polsce, bo, bo to ja mam dwa pasy tutaj na naszym podwórku, a to, że zdobył gdzieś tam jakiś pas u siebie na gali, to jeszcze nie wcale nie znaczy, że, że on jest najlepszy.
Czyli wziąłbyś z nim ewentualnie drugą walkę, mimo tego, jak się potoczyła ta pierwsza?
Jak najbardziej. E, Obiecałem, że będzie rewanż, ja słów dotrzymuję. E, Możemy zweryfikować, bo, bo on gdzieś tam stwierdził w wywiadzie, że na dziesięć walk dziewięć by ze mną wygrał. Więc jak najbardziej jestem chętny na propozycję. Kasa się zgadza, tytuły się zgadzają.
Miałeś szczęście, że akurat to była ta jedna.
Tak. Także no, mówię, no, czekam, czekam, zobaczymy. Na razie obrona, a później, później zobaczymy, co dalej.
Jasne. Jeszcze na chwilkę o M M A może, bo byłeś ostatnio na gali Bebson Arena pięć w Bielawie. Jak oceniłbyś to wydarzenie? Jak ci się podobało?
No, bardzo fajnie, fajna taka, e, ja zawsze mówię, że te, te takie malutkie gale mają duszę, jest mało ludzi, e, fajna atmosfera na dworze, jeziorko, znaczy na jezi-, przepraszam, na, na takim amfiteatrze było jeziorko, e, także e, mówię, no, no bardzo fajne, fajna oprawa tego wszystkiego, dużo znajomych, e, no poziom jak poziom, wiadomo, no to są chłopaki, którzy zaczynają dopiero swoje pierwsze kroki w zawodowym M M A, także też nie wiadomo jakiego poziomu, nie można od nich wymagać, ale na pewno nie można odmówić im charakteru, naprawdę, bo bardzo fajnie się bili, e, praktycznie wszystkie walki chyba skończyły się w pierwszych rundach, także, także gala też się szybko skończyła.
Jasne. Nowy nabytek Artnoxu z Czech, Patryk Kincl. Jak oceniasz, jest szansa na zwycięstwo? Jak oceniałbyś szansę na zwycięstwo z, z Soldiczem?
Wiesz co, to jest M M A, to są sporty walki, tutaj każdy ma, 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 e, może wygrać, ma szansę, tak, e, jak to mówił Marcin Wrzosek ostatnio, że każdy ma dwie ręce, dwie nogi, tak, i każdy może wygrać walkę. E, no i mówię, jak najbardziej, no, ma predyspozycje i argumenty do tego, żeby, żeby zdobyć ten tytuł, ja mu życzę jak najlepiej. Miałem okazję tutaj z nią przerobić dwie czy trzy rundki, także myślę, że, że spokojnie, spokojnie możemy oczekiwać, że będzie bardzo, bardzo dobry i mocny pojedynek na wysokim poziomie. Mówię, a jak będzie, no mówię, dla mnie jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, naprawdę, ale trzymam kciuki za Patryka.
Jasne. Czego poza, poza tym, poza zwycięstwem w kolejnej walce można ci życzyć?
Nie wiem, przede wszystkim zdrowia, braku kontuzji, e, no i co, żeby rodzina też była zdrowa, bo mówię, jak ja zawsze powtarzam, że jeżeli wszystkie problemy domowe są, e, że tak powiem, rozwiązane, czy jak ma czystą głowę i może śmiało wychodzić do walki, trenować, tak, nie zawraca sobie gdzieś tam innymi rzeczami sprawy.
No, tego ci życzę. Tak, dzięki wielkie.